Good cop, bad cop. Bad cop.
Niemowlak zostaje poparzony granatem podczas interwencji SWAT. Rodzina twierdzi, że oddział specjalny złożył im wizytę w nocy, gdy wszyscy spali i poważnie zranił ich 19-miesięcznego syna po tym, jak granat dymny eksplodował przy jego twarzy. Dziecko znajduje się teraz w śpiączce na oddziale intensywnej terapii. Rodzina odwiedzała siostrę i spędzała w jej domu noc. Policja mówi, że ich podstawieni agenci wcześniej tego dnia kupili narkotyki od jednego z mieszkańców domu i wrócili w nocy z nakazem. Nalot miał miejsce około 3 nad ranem. Nieszczęśliwie granat dymny wrzucony do środka budynku spadł prosto do łóżeczka, w którym spało dziecko. Policja aresztowała podejrzanego. Rodzina nie ma ubezpieczenia i stara się teraz uzbierać środki na leczenie chłopca.